Hej, witajcie wszyscy odwiedzający ten profil. Dziękuję tym, którzy do tej pory go zasubskrybowali, a tym, którzy są po raz pierwszy, to chcę się przedstawić. Nazywam się Mirosław Pietrzak i profil ten w założeniu jest skierowany do tych, którzy chcieliby usłyszeć o jakichś ciekawych pozycjach książkowych, które warto przeczytać, ale nie tylko. Także jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego profilu, to serdecznie Cię do tego zachęcam, ponieważ no tak już jest, że jeżeli jest wola subskrybowania, to później, w tym wypadku z mojej strony, jest chęć publikowania. Tak już jest. Jeszcze raz dziękuję i bardzo serdecznie zapraszam.